Szanowni Państwo, startuję w wyborach samorządowych do Rady Miejskiej w Łodzi z tego samego obszaru, co w latach wcześniejszych. Z Bałut, z Julianowa, Marysina, Łagiewnik, osiedla Wzniesień Łódzkich. Startuję po to, żeby przywrócić racjonalność łódzkich inwestycji. Inwestycje muszą trwać kilka miesięcy, tak jak to było wtedy, kiedy nadzorowałem łódzkie inwestycje, a nie kilka lat. Jednocześnie łódzkie osiedla muszą mieć przywrócone pieniądze na inwestycje i na remonty i muszą kontrolować te inwestycje, tylko wtedy będzie to racjonalne. Muszą również być tańsze łódzkie usługi komunalne. Opłata śmieciowa jest o 50% za wysoka, powinna być niższa. Podobnie dostępna powinna być tania łódzka komunikacja publiczna. Trzeba również dokończyć wielkie strategiczne łódzkie inwestycje, te dotyczące komunikacji, zwłaszcza kolejowej. Musi być dokończona realizacja kolei dużych prędkości, dokończony tunel podziemny. Tak jak podejmowałem kiedyś budowę dworca podziemnego, trzeba dokończyć również te wielkie inwestycje. A co ważne, również zrealizować Światowe Centrum Festiwalowe właśnie w nowym centrum Łodzi, po to, żeby Łódź była jak najbardziej atrakcyjna i dla Łodzian, i dla świata.